Góra, góra, góra!
Patrz, zawsze mówię.
Ja pierdolę.
Zaraz panu powiem. Czwórka.
Spokojnie.
Makuszewski. Makuszewski.
trzynaście, trzynaście.
trzynaście!
trzynaście! Ale też bez emocji teraz. Bez żadnych fauli.
Zmiana w drużynie gości. Boisko opuszcza w karetce pogotowia grający z numerem trzynastym Maciej Makuszewski.
No, chciałem powiedzieć, że zasłużone nasze zwycięstwo i mogło być bardziej okazałe. Nie wykorzystaliśmy kilku jeszcze sytuacji na trudnym terenie, grząskim, nierównym, szczególnie nierównym. Ciężko było dzisiaj praktykować grę w piłkę nożną, ale mój zespół zagrał zdyscyplinowanie i tutaj zdecydowany, zdecydowanie byliśmy lepszym zespołem. Mimo bardzo ambitnej gry Stali Poniatowa, która grała bardzo ambitnie. Czasami tam powiedziałbym, że wydaje mi się, że troszeczkę zbyt ostro i w takich momentach jak nasz zawodnik został odwieziony do, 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 do szpitala. No, uważam, że no szkoda, że, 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 że zawodnicy czasami grają w nogi, nie grają w piłkę. Nie było to, to tylko jedyne jakby zajście na boisku. Do, do tego mam pretensje, że, że, że sędzia do końca nie panował jakby nad, nad meczem. Mamy jeszcze trzy mecze do końca i, i różnie może być. Na pewno z, z Makuszewskiego nie będziemy mogli skorzystać i kilku zawodników bardzo mocno odczuwa trudy dzisiejszego spotkania. Ja jestem zadowolony. Zagraliśmy poprawne spotkanie na trudnym terenie.
Znaczy w większości się zgadzam z, z trenerem gości, zasłużone zwycięstwo. Gdzieś tam nie mieliśmy po prostu siły przebicia armat, żeby, żeby móc prowadzić równą grę i gdzieś tam strzelać bramki. Można powiedzieć, że gramy po raz kolejny bez napastników. Gdzieś tam jest dwudziestu obrońców w drużynie i trzech napastników, z tego trzeba skrócić skład. To, co trener mówił odnośnie boiska, no boisko jest, nie, nie, nie pozwala na granie w piłkę, nie pozwala na... My nie mamy gdzie trenować. Mówię, to są warunki drugoligowe, no niestety gdzieś tam to powtarzam po raz kolejny, niektóre rzeczy przerosły, przerosły nas, na, nasz klub. Już nie mówię o sprawach kadrowych, ale o sprawach bazowych. No. Dalej będę przypominał, że nie trenował z nami Budkiewicz, cały tydzień był na studiach, ale nie ma młodzieżowca, musiał grać. No jest to jakieś skandaliczne, nie? Naprawdę do, dobór personalny zawodników no, na, pozostawia wiele do życzenia. Co do samego meczu, myślę, że tam wszyscy mówią, że ustawił ten mecz czerwona kartka. Ja myślę, że nie, że pierwsza bramka szybko strzelona po stałym fragmencie gry, zresztą bardzo, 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 bardzo łatwo strzelona przez Wigry, ustawiła mecz, bo, bo można grać w dziesięciu i też można gdzieś tam nawiązywać walkę, było jeden zero i potem drużyna gdzieś tam już nie potrafiła, nie wierzyła w to wszystko. Na pewno grali ambitnie i w takim meczu wychodzi kto, kto potrafi, kto gdzieś tam się angażuje, a kto odpuszcza. Ja mam swoje, swoje spostrzeżenia, swoje wnioski i na pewno ci zawodnicy, którzy odpuszczają, nie będą Stali Poniatowa grali.